Możemy zaczynać? Szanowni Państwo, nazywam się Michał Osiak, jestem szefem Wojewódzkiego Sztabu Wyborczego. E, proszę Państwa, nasz sztab wyborczy w ostatnich dniach miał wielki problem, ponieważ e, wymyśliliśmy, że podziękujemy e, panu e, prezydentowi Wojciechowi Lubawskiemu za minione trzy kadencje, za jego wspaniałą robotę tutaj u nas, u nas w Kielcach. E, jednak mieliśmy problem z formą podziękowań. Wiadomo, że najlepszą formą podziękowań jest prezent. Jednak no, nie byliśmy w stanie wymyśleć jakiegoś optymalnego prezentu dla pana, pana prezydenta. Jednak po konsultacjach z naszymi znajomymi, którzy zmuszeni zostali, zostali do wyjechania za granicę, szczególnie na wyspy, doszliśmy do wniosku, że znaleźliśmy ten optymalny prezent dla pana prezydenta. Jednak zanim powiemy o tym prezencie, nasz sztab wyborczy wybrał pana Konrada Kuśmierskiego, naszego kandydata do Rady Miasta z okręgu pierwszego, do złożenia panu prezydentowi uroczystych podziękowań.
Panie prezydencie, dziękuję panu dosłownie za wszystko. Za dwanaście lat wspaniałej pracy, którą pan poświęcił dla Kielc. Za dług publiczny, który kiedyś przecież go nie było, dzisiaj wynosi ponad pięćset milionów, czyli to jest dwa tysiące siedemset złotych na jednego mieszkańca Kielc. Dziękuję panu za zwiększenie liczby urzędników, która, którzy tak przecież wspaniale pomagają naszym przedsiębiorcom, zwykłym obywatelom. Dziękuję panu za zabetonowanie miasta, zabetonowanie sceny politycznej, za te wspaniałe pomniki, które cieszą nasze oczy. Dziękuję panu za klub Korona Kielce, które, któremu znalazł pan inwestora, sponsora, który tak teraz wspaniale sobie radzi w Ekstraklasie. Dziękuję panu za, za tych inwestorów, których ściągnął pan do Kielc. Przepraszam, bo zagalopowałem się, inwestorów nie było, ale dziękujemy za starania, które pan włożył w to, żeby ci inwestorzy przyjechali do Kielc, stworzyli miejsca pracy. Panie prezydencie, panu po prostu dziękujemy. Chcieliśmy wyrazić teraz, chcieliśmy wyrazić przekonanie, że, że nasi wyborcy, wyborcy Kielc już nie obdarzą pana zaufaniem po raz kolejny, nie popełnią tego samego błędu. W związku z tym zostanie pan niestety bezrobotny, a o rozwiązaniu tego problemu powie tu już kolega Dawid Lewicki, nasz kandydat na prezydenta Kielc.
Tak, zgadza się. Po rozmowach z naszymi kolegami, koleżankami, którzy niestety musieli zagłosować nogami i wyjechać z Kielc, wyjechać z Polski. W większości wyjechali oni na wyspy. Uznaliśmy, że można znaleźć pracę dla pana prezydenta i oni ją znaleźli. Pan prezydent będzie pracował na zmywaku w Londynie. Próbowaliśmy też innych, troszeczkę lepiej płatnych, na przykład operator wózka widłowego, no ale biorąc pod uwagę, że pan prezydent jedynie siedzi w urzędzie, więc pewnie nie ma uprawnień na to. I tak się składa, że pan prezydent pierwszego grudnia, dzień po pierwszej, po drugiej turze wyborów, po przegranych dla siebie wyborach, będzie wylatywał z lotniska w Szczecinie, a lądował będzie W Luton. To będzie jego ostatnia podróż celowo ze Szczecina i ostatni raz przejedzie się tym Audi, które kosztowało niegdyś ponad dwieście tysięcy z kasy miasta. Przejedzie się tym Audi po Polsce, żeby widział, jak się rozwijają inne miasta, jak się rozwinęły przez te lata. Podróż będzie trwała niedługo, także wyląduje w Luton i też mamy mapkę przygotowaną, jak z tego Luton trafić do Londynu. Tam co kilkanaście minut wyjeżdża autobus, ale martwimy się o pana prezydenta, żeby się nie zgubił, no bo wiadomo, jeszcze nam go deportują, a to nam naprawdę nie jest potrzebne. Także tam też znaleźliśmy kierowcę, który go do tego Londynu odwiezie. Mamy też oczywiście zestaw startowy dla pana prezydenta, ręczniki, gąbki, płyn do zmywania naczyń. To mu się na pewno na samym początku bardzo do, do tej pracy przyda. Także my dziękujemy panu prezydentowi, prezydentowi i mamy nadzieję, że za jakieś siedem osiem lat, dorobie, dorabiając sobie do emerytury, bo wiadomo, system, system zusu jest no, delikatnie rzecz ujmując nieefektywny, przynosi straty i za chwilę z, zbankrutuje, także biorąc pod uwagę wszystkie te fakty, pan prezydent sobie dorobi przez te siedem osiem lat, za osiem lat wróci, wyląduje na nowoczesnym lotnisku, które zbuduje prywatny przedsiębiorca, być może nawet w Obicach. No i tu będzie mógł sobie żyć, zobaczy, jak te Kielce wypiękniały, jak się rozwijają. Młodzi ludzie tutaj będą pracować, tu będą zakładać firmy i rodziny, a nie tak jak dzisiaj w Anglii. W związku z czym ja po tych ośmiu latach, po dwóch kadencjach będę rezygnował z funkcji prezydenta, bo jeśli nie zrobię wszystkiego w osiem lat, to w dłuższym czasie już tego tym bardziej się nie będzie udało dokonać. Czego, tego, czego mam zamiar, tego, czego sobie i państwu Kielczanom życzę. Teraz proszę.
Prosimy o pytania.
No to mm, co może pan zrobić, żeby w Kielcach pojawili się przedsiębiorcy? Bo jeśli o Koronie była mowa, to sam, sam pan zapowiedział, że nie zamierza pan likwidować dofinansowania do Korony, czy nie zamierza pan likwidować spółki. Przy pomocy istniejących instrumentów prawnych, tego, co może zrobić prezydent, w jaki sposób rozwiązać te problemy, nie oskarżać o w stanie oskarżać prezydenta Wojciecha Lubawskiego, za które dziękowaliście prezydentowi Lubawskiemu.
Tego o koronie. Po pierwsze, o koronie. O koronie po pierwsze jest jak najbardziej opcja znaleźć inwestora. Kilku inwestorów się zgłosiło. Osobą, która tych inwestorów po prostu im podziękowała za to, był pan prezydent Lubawski. Dotarliśmy dokument, do dokumentów o tym świadczących. Pan prezydent po prostu inwestora nie szukał. Mówię to z całą odpowiedzialnością. Szukali inni, ale niestety wiadomo, że ostatnia, ostatnia decyzja należała do pana prezydenta i on jej niestety nie podejmował. Było przynajmniej trzech poważnie zainwestowanych, zainteresowanych inwestorów na przestrzeni ostatnich kilku lat. Na koronie już niestety zarobić się nie da, trzeba ją oddać po prostu prywatnemu inwestorowi, który będzie nią zarządzał i taką decyzję my podejmiemy jak najszybciej to będzie możliwe. Jeśli chodzi o to, co możemy zrobić dla Kielczan, to tak jak już wielokrotnie wspominaliśmy, przede wszystkim trzeba otworzyć to miasto dla ludzi, żeby mogli inwestować, trzeba obniżyć podatki lokalne, trzeba zlikwidować ten, tą barierę biurokratyczną, ten łańcuch, na którym jesteśmy trzymani i zlikwidować do minimum obowiązki miasta, które ono dzisiaj stanowi. Trzeba zająć się tylko i wyłącznie zadaniami własnymi gminy i na tym się skupię ja jako prezydent, a także radni miasta Kielce, którzy będą mi w tym pomagać.
A jakiego rodzaju przeszkody dla przedsiębiorców zlikwidowałby pan? Te, które Pana opinii w tej chwili uniemożliwiają prowadzenie działalności gospodarczej?
Na przykład w tym momencie nie można wjechać do centrum, ja bym chciał udostępnić kilka ulic, no, przypuśćmy Paderewskiego, Czarnowską, część rynku, na przykład tutaj od Leśnej by można było przejeżdżać bez żadnego e, problemu. Chciałbym, żeby było więcej stref parkowania, oczywiście one niektóre będą płatne, niektóre będą bezpłatne. E, chciałbym właśnie przez to pobudzić, e, tak jak to miało miejsce, pobudzić Sienkiewkę, ale nie tylko jak niektórzy na jeden, dwa dni, tylko na stałe. E, Chciałbym zwrócić uwagę na to, że pan prezydent postawił na galerię, a z tej galerii tak naprawdę żadnych wpływów do kasy miasta nie ma, bo to jest dzierżawione przez, e, przez ojców emerytów e, i tak naprawdę niewiele to dla Kielczan wniosło. Powstało kilka miejsc pracy w galeriach, ale dzięki temu e, zlikwidowano kilkaset miejsc pracy w, w miejscu, w centrum miasta.
Czyli jak rozumiem, kilkaset miejsc pracy chcecie stworzyć. To rozwiąże, to rozwiąże problemy bezrobocia na terenie miasta?
My nie będziemy... Państwo czy miasto nie jest od tego, żeby tworzyć miejsca pracy, bo jeśli
Ale oskarżacie prezydenta Lubowskiego o to, że nie tworzy miejsc pracy.
stworzył miejsca pracy, oczywiście, że stworzył miejsca pracy, ale w urzędach. Tworząc miejsca pracy w urzędach, tworząc nowe urzędy, tworząc nowe etaty, tak naprawdę zabiera pieniądze z rynku, bo my uważamy, że dobrobyt bierze się z pracy, a nie z tego, że ktoś będzie te pieniądze zabierał nam i rozdawał komuś innemu, bo to nigdy nie, tak nie będzie funkcjonować, że jeśli komuś zabierzemy pieniądze, a później część oddamy, to on będzie przez to bogatszy. Nie. Jak najwięcej pieniędzy zostawiamy w, w kieszeniach Kielczan, to oni będą decydować, na co je wydawać, w co inwestować, co się opłaca, czego się nie opłaca. Chcielibyśmy, żeby Kielce były taką strefą wolnego handlu, taką oazą wolności. Oczywiście ten pierwszy rok będzie dla nas troszeczkę trudniejszy niż pozostałe, ale zakładamy, że za rok nasi posłowie znajdą się w Sejmie w bardzo silnej liczbie, będziemy, będziemy stanowić władzę, w związku z czym po tym pierwszym roku Kielce ruszą z kopyta bardzo szybko, a w ten pierwszy rok zrobimy to, co jest niezbędne i to, co można rzeczywiście dla Kielc uczynić.
To jak zamierzacie pokryć wydatki bieżące, które posiada budżet Kielc, jeśli z wpływów bieżących chcecie zrezygnować?
Ze wszystkich wpływów oczywiście nie zrezygnujemy, bo przecież takie podatki od, od nieruchomości czy gruntu pozostaną, ale chciałbym zwrócić uwagę, że jeśli te podatki od nieruchomości będzie płacić więcej podmiotów, no to tych pieniędzy będzie więcej, mimo że, że ten podatek będzie niższy. A dzisiaj proszę się przejść po ulicach i zobaczyć, ile lokali tak naprawdę stoi pustych, a mogłyby być wynajęte i mogłyby e, rzeczywiście stanowić e, i miejsca pracy, i rozwój dla Kielc. E, my uważamy, że jeśli zlikwidujemy niektóre rzeczy, na przykład połączymy wy, wydziały w Urzędzie Miasta, to tam się pojawią oszczędności. Oczywiście urzędnikom będziemy musieli podziękować, będą sobie musieli radzić na, na wolnym rynku, tak jak normalni ludzie, a ta, i będziemy chcieli także sprywatyzować spółki komunalne, które uważamy, że są tylko takim paśnikiem dla, dla tych ludzi władzy pana prezydenta.
Które spółki?
Jest wiele, na przykład Przedsiębiorstwo Usług Komunalnych przy, przynosło wiele strat, zostało połączone z zielenią miejską. Wszystkie mogą być prowadzone przez prywatnych właścicieli. Oczywiście nimi w jakiś sposób będzie zarządzać miasto. Dzięki temu będą stanowić dla nas jakiś mniejszy koszt niż obecnie.
A pomniki, o których mówił kandydat na radnego, y, które powstały przez te lata, to Państwo zamierzacie zburzyć i żadnych nowych nie stawiać?
Nie, nie będziemy burzyć pomników. Jedynym pomnikiem, który z całą pewnością zmienimy, jest rzeczą skandaliczną, że do tej pory w Kielcach ponad połowę honorowych obywateli miasta stanowią sowieccy zbrodniarze, który, którzy wkroczyli do nas w końcówce drugiej wojny światowej i jak najbardziej będziemy zabiegać o to, aby Rada Miasta usunęła ich jak najszybciej z listy honorowych obywateli miasta, bo to jest skandal dla nas. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Nie, będzie do odbioru w naszym biurze, bo pan prezydent z nami jakoś unika rozmowy, unika debat, boi się Kielc. Dawaliśmy szansę, zapraszaliśmy do debat. No niestety pan prezydent nas traktuje nie.
No właśnie, to fakt, że jestem wyborcą prezydenta.